Za nami okres przygotowawczy. Jak ten czas moglibyśmy podsumować?
No jeszcze nie za nami ten okres przygotowawczy, gdyż został jeszcze nam mikrocykl kontrolno-startowy po powrocie do Polski, ale tak naprawdę dzisiaj mija dwudziesty trzeci dzień przygotowań, odkąd spotkaliśmy się w Mielcu piątego stycznia. Tak naprawdę mieliśmy jeden dzień testowy, rozegraliśmy jedną grę wewnętrzną, trzy gry kontrolne, odbyliśmy dwadzieścia trzy jednostki treningowe, czyli jak widać cyfry w dosyć pokaźnej ilości się pokazują.
A ten czas w Turcji, tutaj czternastodniowy obóz, udało się w stu procentach wykonać plan, który był w Mielcu założony?
Może nie w stu procentach, ale w dużej mierze tak, dlatego że dzisiaj mieliśmy zagrać podwójny sparring. Wiadomo, że zagraliśmy tylko jeden, ale jeżeli chodzi o jednostki treningowe, to zrealizowaliśmy je w stu procentach. Trenowaliśmy często dwa razy dziennie i treningi były naprawdę o wysokiej intensywności i chwała zawodnikom za to, że bardzo dobrze znieśli te obciążenia i należą mi się na pewno tutaj słowa uznania.
Wracamy do Mielca na tydzień przed początkiem rundy wiosennej. Ten tydzień jak będzie wyglądał?
Tak naprawdę, no tak jak powiedziałem wcześniej, został nam już ten mikrocykl kontrolno-startowy. Zostaną nam tak naprawdę ostatnie szlify przed, przed tym pierwszym meczem ligowym yy, i po prostu jesteśmy dobrej myśli.